Cześć!
Cześć, tu Julia, Ania,
Zuza, czyli razem
Andrzej?
Obieży Światy
Obieżyświaty
Obieży światy cztery
cztery kropka
cztery kropka com.
kropka com.
com.
Zapraszamy do oglądania. Witamy, jesteśmy właśnie w campervanie i zaczynamy kolejną naszą przygodę. Jest to nasz kolejny odcinek super podróży w wykonaniu Obieży Światów. Jedziemy właśnie przy takiej świetnej muzyce, mamy tutaj świetne takie dzikie densy, a jedziemy do Klepaczewa na sprzątanie Bugu, także widzimy się!
Jesteśmy w Kałuszynie, był znak nakaz jazdy w prawo i nie dotyczy pojazdów budowy i zjechaliśmy. I właśnie stoimy i czekamy, żeby wyjechać, bo się okazało, że już budowa się skończyła i można jechać dalej.
No, bardzo ładnie.
Poczuliśmy się duzi.
Jesteśmy właśnie w Mościbrodach, mamy tutaj dwór z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku.
No i dojechaliśmy do Klepaczewa.
Mamy już sobotę kolejnego dnia. Właśnie wstaliśmy, ogarniamy sobie jedzonko, sprzątamy naczynia po wieczorze i zaraz idziemy nad Bug.
Tutaj mamy takie głodomory.
Smacznego!
Smacznego, zaczynamy śniadanko.
My już gotowi.
Właśnie zaczynamy.
Zaraz ruszamy w trasę, będziemy iść jedną z ulic tutaj w okolicy, przez las.
Tak, potem przez las i posprzątamy trochę okolicy.
A wszelkie sukcesy ze sprzątania pokażemy na kolejnym filmie. Jak się sprząta okoliczne lasy, to można takie kwiatki znaleźć. Mountain Dew, nie pij tego w domu, proszę bardzo.
Pełna butelka, słuchajcie, to już ludzie już chyba całkiem zdurnieli, żeby kupować,
Prawdziwy napój. Trzy lata po terminie.
kupić butelkę z piciem i całą butelkę z piciem do rowu wyrzucić.
Ale czuć ten zapach. Dobra, i mamy kolejny etap naszego trudu. Tak zwana zsypka z worka do worka, żeby przyoszczędzić na kolejne zbieranie.
Tu jeszcze mamy szkło, aż worek zaczyna pękać.
Już zostawiliśmy wcześniej wszystkiego super.
No i teraz spróbujemy z meniskiem wypukłym chyba zrobić worek. Dobra, dla.
Kurde.
Brawo.
Kolejne worki.
Kisz, kiszonką jakąś taką. Nie skazałem. Do śmieciarki, do śmieciarki, do śmieciarki, do śmieciarki.
Śmieciarki.
Witamy, powiedz, gdzie jesteś.
A jestem na kempingu Wypoczynek nad Bugiem u Ani Grzegorza.
Już wróciliśmy ze sprzątania.
Już posprzątaliśmy okolice i teraz możemy być na chwilę kapitanem takiego oto statku.
Tak, na takim Bugu.
W międzyczasie jedziemy odwiedzić kilka miejsc. Niestety nie mieliśmy co zrobić z otwartymi słoikami, z ogórkami i paprykami, więc jak przystało, musiały być jak najbliżej Andrzeja.
Kurczę, płynnie przejechaliśmy drogę gruntową. Jadę tak wolno, że nie muszę się nawet patrzeć tam.
Witamy na wieży widokowej w Ogrodnikach.
Mamy tu ciszę, spokój i relaks.
Uwaga, jechaliśmy drogą i zobaczyliśmy z okna schron linii Mołotowa
Taki ładnie ukryty.
z czasów drugiej wojny.
I oto jesteśmy w Drohiczynie. A kiedy tu byliśmy?
Na zlocie pierwszy nadbużański zlot karawaningowy.
I wtedy byliśmy właśnie tutaj na zlocie i zobaczyliśmy taki ładny camper park. I teraz jak się dowiedzieliśmy, że jesteśmy w Drohiczynie, no to będziemy mieli nasz pierwszy w tym wanie zrzut szarej wody.
Dokonujemy, dokonujemy. O, poszło. Oddaliśmy tutaj zawartość kota.
Tam woda się w międzyczasie cały czas wylewa. No i oto taka opieka nad kamperem już na najbliższy czas zaliczona.
Dobra. Tak, byliśmy w takim ładnym miejscu kiedyś tutaj na dole na camper parku, a nigdy tu nie weszliśmy na górę.
Zobaczcie, jak tu pięknie.
Przed nami kolejna wieża, tym razem w Laskowicach,
I to jest ostatnia atrakcja tego dnia. I po niej wracamy na kemping
do Klepaczewa.
Klepaczewa.
Któryś raz z kolei spotykamy się z sytuacją, że jedziemy drogą asfaltową, po czym wjeżdżamy na drogę gruntową. I teraz z takiej drogi gruntowej wjeżdżamy sobie z powrotem na drogę asfaltową.
Ponownie witamy w Klepaczewie. Już jest ranek w niedzielę i co teraz jedziemy robić?
Jedziemy zwiedzać kolejne piękne miejsca, także czekajcie, pokażemy, ile się da.
Ale wpierw jedziemy nalać wodę. Także zaraz pokażemy, jak to wygląda.
Uwaga, tankujemy wodę do naszego zbiornika, dziewięćdziesiąt litrów.
Tak. Uwaga, tankujemy do dziewięćdziesiątki pełnej. Prędkość przepływu wody nieznana. Zobaczymy, kiedy będzie pełna. A co pani tu robi?
Ja podjęłam się bardzo ryzykownej i odpowiedzialnej pracy, to znaczy jestem odkręcaczem kranu. Mm.
Odkręcaczem. Jakie jest ciśnienie?
E, mm, nieokreślone.
Zobaczymy, kiedy będzie pełno.
Mhm. Wtedy szybko wyłączę.
Tak. W niedzielne przedpołudnie jesteśmy w Podlaskim Muzeum Techniki Wojskowej i Użytkowej.
To jest dopiero jedna część, tu już sobie troszkę zwiedziliśmy, a za chwilę przyjedziemy na duży plac, gdzie stoją kolejne eksponaty.
Teraz siedzimy w wojskowym bozie piechoty i możemy się sprawdzić za kierownicą tego pojazdu.